Siemano, Zielone Pantery z tej strony. W dniu dzisiejszym chciałem zaprezentować swoją główną replikę, czyli moją G36 w wersji K. Zapraszam. Tak jak mówiłem na początku, moją główną repliką jest ta oto tutaj Gieta, czyli G36 wersja K, czyli to jest ta wersja dłuższa. Replikę mam dostosowaną do warunków leśnych, czyli nie jest to stok, jest troszeczkę zmodyfikowana, zarówno z zewnątrz, jak i w środku. No i chyba omówienie jej zacznę od tego, co widać gołym okiem, czyli od korpusu. Idąc od góry mamy tutaj tłumik ognia, jakiś tam zwykły, pełni swoją funkcję, jest ok. Dalej, szyny RIS. Mamy dwie boczne, tu i tu oraz jedną tutaj dolną. Dokupiłem je na AliExpressie. Polecam, dlatego że można do niej zamontować dzięki temu troszeczkę więcej oporządzenia. W moim przypadku jest tutaj na dole chwyt skośny. Z tej strony na taktycznych trytytkach jest zamontowany powerbank do zasilania kamery. No i idąc wyżej, z tej strony mamy koszyczek, w którym ta owa kamera się znajduje. Za pomocą jej nagrywam trafienia. Jeżeli chodzi o ten koszyczek, jest to oryginalny koszyczek od kamery Foxeer Legend. Natomiast montaż tutaj na dole zrobił mi kolega, pozdrawiam Filipa, na drukarce 3D. Jeżeli chodzi o tą szynę, jest to ona na tym chwycie oryginalnie, nic tu nie było zmieniane. Na tej szynie również zamontowałem kolimator. Ten kolimator jest ze mną już ze 4 lata, spełnia swoją funkcję znakomicie, nie mam zamiaru go na razie zmieniać. Kupiłem go za jakieś 50 zł, więc od tej pory mi służy. Co my tu mamy dalej? Jeżeli chodzi o gniazdo magazynka, nie jest to oryginalne gniazdo, jest to adapter. Adapter firmy JG służy do tego, aby można było korzystać z magazynków od M4. Są one wygodniejsze, są cieńsze, więc postanowiłem to po prostu zmienić. Jeżeli chodzi właśnie o tą modyfikację, to tutaj rekomenduję szukanie, jeżeli macie replikę G36 od firmy JG, szukanie właśnie takich adapterów też firmy JG, dlatego że po ich zamontowaniu nie trzeba nic piłować, one są dostosowane do tej repliki i po prostu montujecie i replika działa, magazynek podaje. Warto też zwrócić uwagę na to, czy wy macie wersję z kominem lub bez, ponieważ występowały dwie takie wersje. Ta akurat jest z kominem. Magazynek M4, jakiś tam chyba specny, z oznaczeniami palnej.
Niżej, a może jeszcze zanim niżej, to tutaj ten segment omówimy, czyli tak. Dźwignia ładowania jest oryginalna. W tym miejscu, czyli w tej atrapie wyrzutu łusek znajduje się regulacja hop-up, czyli to pokrętło góra-dół, regulujemy hop-up. Dalej. Selektor ognia. Obustronny działa tak samo z obu stron. Z tej strony niestety raz dźwignię zgubiłem, ponieważ tutaj jest taka mała śrubeczka, ona wypadła, więc w tym momencie znajduje się tutaj taka troszeczkę inna śrubeczka, ale ona to trzyma tak, że już nie wypadnie. Więc na razie tak zostanie. Replika prawdopodobnie będzie malowana przeze mnie, ale jeszcze decyzji nie podjąłem. Jak chcecie, możecie w komentarzu napisać na ewentualnie w jaki sposób można było ją pomalować. Czy po prostu wziąć trochę trawy i psiuknąć szprajem, czy jakiś wzorek. Co wy na ten temat myślicie? Chętnie przeczytam. I co dalej? Dalej mamy już kolbę. Kolba M4. Tą oryginalną wymieniłem na taką. Niestety straciła swoją funkcję składania. Jest ona zamontowana na adapterze, którego już nie da się złożyć, natomiast zyskała funkcję regulacji długości, dzięki czemu replika jest bardziej ergonomiczna, można się lepiej dopasować, jeżeli chodzi o postawę strzelecką. To tyle, jeśli chodzi o wygląd zewnętrzny. No i zapraszam do omówienia bebechów. Więc jeśli chodzi o bebechy, bebechy składają się z trzech jakby zestawów, tak? Czyli mamy tutaj układ gearbox, lufę wewnętrzną i lufę zewnętrzną. Więc może zacznijmy od lufy zewnętrznej, czyli tego tutaj. No to jest proste, stokowe, natomiast w tym miejscu niestety jest ona uszkodzona, w związku z tym, komar uciekaj, w związku z tym niosę się z zamiarem wymiany całego tego układu, gdyż no, jest on jednolity, tak jakby, więc generalnie i tak trzeba będzie wymienić całość. Więc jestem na etapie poszukiwania sprawnego takiego całego układu. Jeśli chodzi o lufę wewnętrzną, to jest preclufa bodajże Guardera, nie jestem do końca pewien, ponieważ już jak nabywałem tą GT, to już ta lufa tam była. Mam gdzieś zapisane, nie przygotowałem się dzisiaj, w związku z tym znajdę i gdzieś tutaj będzie napisane, co to jest za lufa, jaką ma długość. Jeśli chodzi o to tutaj, to jest komora hop-up, to jest standardowa stokowa komora hop-up G36. Natomiast w środku znajduje się gumka Maple Leaf 75 stopni i dystanser Omega, co zapewnia dosyć fajny zasięg. Jeśli chodzi o gearbox, w nim zaszło najwięcej zmian, więc może zacznijmy od początku, czyli od okablowania. Kable niskooporowe, końcówka zmieniona z Tamijki na T-Connect i w tym miejscu znajduje się MOSFET. MOSFET domowej roboty, robiony przez mojego kolegę już jakiś czas temu i naprawdę sprawuje się jak na razie wyśmienicie, więc mam nadzieję, że będzie się tak sprawował jeszcze długo. Dalej, mamy tutaj cylinder typu 1, bodajże SHS. W środku znajduje się też sprężyna M135, co pozwala replice generować około 440 fps-ów. Selektor ognia jest stokowy, tak jak już mówiłem wcześniej. No i tutaj też bardzo ważna, istotna rzecz, znajduje się silnik. Silnik obecnie to Tornado High Torque drugiej generacji. To tyle, jeśli chodzi o bebechy i zapraszam na testy strzeleckie. Próba strzelecka, odległość około 50 metrów, około 10 strzałów. 10. No powiedzmy, że 10 strzałów padło. Problem z podawaniem ma magazynek. Trzeba będzie nad tym popracować. To tyle, jeśli chodzi o prezentację tej repliki. Jak na razie sprawuje się ok. Ostatnio miała swoje, powiedzmy, takie gorsze dni, ale powoli wraca do normy. Będzie można częściej spotkać na strzelankach. Dajcie znać w komentarzach, jak Wam się tego typu prezentacja podobała. Jeśli będzie zainteresowanie, być może zrobimy więcej takich filmów. I tradycyjnie oczywiście zostawcie suba. No i widzimy się następnym razem. Dzięki i do następnego.